Siemano wszystkim, to znowu ja, dzisiaj kolejny pierwszy odcinek z nowej serii vlogów, znaczy się vlogów. Teraz nagrałem akurat na komputerze, ponieważ mam wam parę spraw do powiedzenia odnośnie Sony Vegasa. Pierwsza, bardzo dużo osób mi zadaje pytanie JKE to JKM, J. To jest program do robienia muzyki. <laughs> Nim się nie zajmuję, ponieważ jest z nim za dużo pieprzenia, ja go nie mogę po prostu ogarnąć. Kiedyś może, będę miał czas, tego ogarnę. M, J, K, M, J, K, M. Dobra. Odpalamy Vegasa, kiedy macie Vegasa odpalonego, nieważne Pro 10, Pro 10, Pro 9. Kiedy pokazuję jakieś intro, zawsze macie problemy, dlaczego nie ma tutaj o tego paska. Wy mówicie, że nie macie, ponieważ macie jakąś ZM wersję, ponieważ w Pro to musi być, nieważne w którym. Nie wiem, jak jest na siódemce, ale wiem, że od ósemki w górę ten pasek jest na 100%, bo pracowałem na wszystkich od Pro 8 do Pro 10, włączając to Pro 9. A ten, no, może w Vegasie Movie Studio Platinum tego nie ma, albo Movie Studio HD, albo wszystkich takich Movie Studio, może tego paska nie ma, nie wiem, więc jeżeli chcecie mieć ten pasek, to po prostu musicie się przerzucić na wersję Pro. Na wersję P, R, O 10. Teraz jest aktualnie wersja beta. A jak wcześniej mówiłem, że się przerzucam na dziewiątkę, to i tak nawet jeżeli teraz wyszedł mi wersja beta, to i tak się przerzucę na dziewiątkę, ponieważ jak wyrenderowałem tutaj film, to mi zajmował 300 mega, przez co nie mogłem go dzisiaj rzucić. No to był odcinek z Minecrafta, który bardzo mnie prosiliście, żebym zrobił. Jak przejść pierwszą noc i inny pierdołek, by tego kurwa w internecie. No ale cóż, chcecie, to robię.